MartaManowska. Dla milionów widzów. Ciepło, spokój, życzliwość. Twarz, która stała się synonimem telewizyjnej empatii. Prowadząca Rolnik szuka żony i SanatoriumMiłości. Programów, które definiują niedzielne wieczory w telewizji publicznej. Ale czy za tym idyllicznym obrazem nie kryje się jeden z najbardziej przemyślanych projektów medialnych ostatnich lat? Dziś rozkładamy na czynniki pierwsze karierę, która jest równie fascynująca, co dyskretna. Cofnijmy się. Zanim stała się aniołem seniorów i rolników, Manowska budowała solidne fundamenty, urodzona w Siemianowicach Śląskich. Studia? Dziennikarstwo na Uniwersytecie Śląskim, ale uwaga, także historia sztuki na Universidad de Valladolid w Hiszpanii. To nie są typowe ścieżki aspirującej celebrytki. To ścieżka świadomego dziennikarza, który rozumie kontekst kulturowy. Była redaktorką w Dzienniku Zachodnim. Pracowała przy kampaniach wyborczych, pisała e-booka o nacjonalizmie w Hiszpanii, Katalonia i Kraj Basków. Czy to brzmi jak życiorys osoby, której ambicją jest tylko łzawienie z rolnikami? Absolutnie nie. Manowska nie weszła do T V P drzwiami. Zaczęła od backstage'u, castingów do programów takich jak Ugotowani, czy praca przy Bitwie na głosy. Rozumiała telewizję od kuchni. To dało jej unikatową wiedzę, jak reżyseruje się emocje, jak wybiera się osobowości. I nagle w dwa tysiące czternastym roku przyszedł Rolnik szuka żony. Program, który miał być sezonowym eksperymentem, stał się narodowym fenomenem. Co jest kluczem? Eksperci wskazują na jej autentyczność. Ale my zadajemy pytanie, czy ta autentyczność jest tylko efektem jej profesjonalizmu i lat pracy, czy może jest to genialnie zaprojektowana postawa mająca za zadanie stworzenie mostu z widzem, który stracił zaufanie do polskiego show biznesu? Spójrzmy na jej portfolio. Rolnik szuka żony, SanatoriumMiłości, The Voice Senior. Trzy programy uderzające w samo serce widowni. Tradycja, seniorzy, rodzina. Manowska jest łącznikiem między pokoleniami. Jest to pozycja o niebywałej mocy medialnej. A jednak jej życie prywatne pozostaje tabu. Brak męża, brak dzieci. Plotki o partnerach są natychmiast ucinane lub pozostawione bez komentarza. Ta dyskrecja jest celowa. W erze nadmiernego ekshibicjonizmu jej prywatność jest najcenniejszym kapitałem. Chroniąc ją, chroni swój wizerunek nieposzlakowanej profesjonalistki, która służy programowi, a nie skandalowi. MartaManowska nie jest przypadkową twarzą. Jest wykształconym dziennikarzem, sprawnym prezenterem i laureatką nagród takich jak Plejada Top Ten.
Zdolność do budowania głębokich relacji na wizji, połączona z twardym akademickim wykształceniem i doświadczeniem zza kulis, czyni ją unikatową. Czy jest aniołem, który spadł na ziemię, by łączyć ludzi? A może jest mistrzem telewizyjnej inżynierii społecznej, która w doskonały sposób wykorzystuje swoje kompetencje, aby stać się niezastąpionym filarem największych formatów T V P? Ocenę pozostawiamy Wam. Jedno jest pewne. Manowska to fenomen, który zasługuje na coś więcej niż tylko powierzchowną analizę.